To kolejne polecenie, sprawdzenie tutaj dźwigni sterowniczych, tak? No to ja to zrobię. Albo siadaj, ty to zrobisz. Siadaj. Możesz zapiąć pasy, bo zaraz będziesz też jechał, ale to tak, zrobimy też na odpalanym. Możesz tak na sucho sprawdzić, czy dźwignia wraca do pozycji neutralnej, ale sprawdzimy to po prostu na włączonym silniku i od razu to będziesz wtedy sprawdzał, czy one działają zgodnie z zaznaczeniami. Dobrze. Dobra, i teraz bierzemy na siebie, tak? I widły. Patrzymy, czy realizują ruchy. Tak, podnoszenie. Puść joystick, zobacz, patrzymy, czy joystick wraca do pozycji neutralnej i czy ruchy są zatrzymywane. Dobrze, w drugą stronę weź. Dobra, puszczamy. Na pochylanie na siebie, puszczamy. W drugą stronę puszczamy. Dobra. Wysuw teleskopu jeszcze weź. Wysuwamy teleskop, ok, puszczamy. Zatrzymał się, czyli prawidłowo, w drugą stronę puszczamy, zatrzymał się prawidłowo. Czyli dźwignie sterowania tutaj działają prawidłowo.